Próbuje środkiem do Skowrona. Skowron i Zając. Ponownie Skowron i Zając. Skowron, Skowron oszukał swojego rywala i Łukasz Skowron w minucie siódmej do Jędrzeja Kowalińskiego. Grych. Widomski, Widomski przed szansą i na raty Jacek Widomski. Widomski, długa piłka do Grycha. Grych tą piłkę opanował, ale na plecach ma Zająca. Do Bartłomieja Kowalińskiego i jest 3-0. Piotr Bajerczak będzie egzekutorem tego stałego fragmentu gry. Bajerczak do Kocińskiego, ale się machnął Zając i gol! Zając w tym sezonie strzelił ledwie 5 goli, ale to wystarczyło. Ta bramka była szósta. Zając do Kocińskiego, Kociński potężne uderzenie Kocińskiego do Grycha, który uderzy na lewą rękę Biela. Kowaliński, Grych, gol! Ją przejmuje Wojciechowski. Trzeci raz przejmuje piłkę Wojciechowski i teraz ją w końcu traci Kot. Kot, Oskar Domiczek jest już w polu karnym, Oskar Domiczek strzał i gol! Wydawało mi się, że jest mała szansa, że Krakowiak wróci do gry, ale na szczęście Krakowiak zaskoczył i teraz mamy kolejną bramkę. Zając na rozegraniu szukał Oskara Domiczka, ale piłkę przejął Skowron. Skowron, Grych kontra 2 na 2, Grych środkiem, Grych do Wojciechowskiego i Wojciechowski. W tym ciągu dwie bramki przewagi dla Microtecu. I teraz przepiękne uderzenie Łukasza Skowrona. W niej już coraz bliżej bramki rywala operują gracze Krakowiaka i Skowron. Skowron knie prawą stroną, Łukasz Skowron, Skowron! I do Kota, Kociński, mozolne budowanie ataku pozycyjnego. Kociński niecelnie kontra, Grych, Grych mija bramkarza.